Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry. Tylko ja po...
Proszę pana, Wielkopolski Urząd Celno-Skarbowy. Proszę pana, proszę wyłączyć ten telefon i tę relację zakończyć. Mamy z panem do porozmawiania coś w tej sprawie przesyłek kurierskich, które są nadawane z tego miejsca.
Mm.
Proszę zakończyć, mamy oczywiście jak wygląda.
Wiecie co? E, przepraszam na emocje, ale muszę, muszę zakończyć transmisję, kochani. E, odezwę się do was za chwileczkę.
Kochani, którego dla nikogo z Was nie zabraknie. Specjalnie, kochani, z tego modelu sobie skorzystaliśmy. Mamy więcej paczuszek, żebyście też i Wy mogli sobie skorzystać. Sekundka, ktoś się wybierze do magazynu.
Kładź się na ziemię, kładź się na ziemię. Na ziemię, jeden drugi, na ziemię!
Nie, nie,
Dobra, leżysz, leżysz. Siadaj.
Dobra.
Dobra.